Jeśli pleśń nie zostanie oczyszczona przez dłuższy czas, może w ciężkich przypadkach spowodować infekcję płuc. Zapobieganie pleśni jest ważniejsze niż jej usuwanie. Ultraskuteczny spray ze składnikami śladowymi firmy C S K M S W I A, opracowany przez ponad piętnaście lat, może usunąć pleśń i brud w ciągu trzech sekund, nie uszkadzając przedmiotów. Ma łagodną formułę, nie ma ostrego zapachu, nie powoduje uszkodzeń mebli, skutecznie chroni ściany i meble przed erozją pleśniową. Sposób użycia jest prosty i łatwy do zrozumienia. Wystarczy równomiernie spryskać detergentem przedmioty z plamami pleśni i odczekać trzy sekundy, aby łatwo zakończyć usuwanie pleśni. Ten silny mikroskładnik penetruje każdą szczelinę, usuwając pierwotną przyczynę problemu, usuwając bakterie i zapobiegając rozwojowi pleśni, pozostawiając po użyciu lekki zapach. Przyjazny dla środowiska i bezpieczny, kobiety w ciąży i dzieci mogą z niego korzystać z pewnością. Koniecznie zaopatrz się w kilka butelek w domu. Nie czekaj, aż przedmiot spleśnieje, zanim o nim pomyślisz. Już dziś organizujemy akcję rabatową. Klienci, którzy go kupią, mogą skorzystać z rabatu o połowę go do domu i wypróbuj za darmo. Jeśli nie będziesz usatysfakcjonowany, możesz otrzymać zwrot pieniędzy.